Dzięki Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej finansowanej ze środków Unii Europejskiej firmy związane z ruchem turystycznym otrzymały wsparcie, które pozwoli utrzymać miejsca pracy. Czas pandemii był trudny dla turystyki. Wsparcie dla firm z tej branży to 1/3 udzielonej pomocy w ramach Bonu dla Przedsiębiorczości. Bez pomocy wielu pracodawców nie byłoby w stanie kontynuować działalności.
Gdy zamknięto granice, nagle straciliśmy po prostu wszystkich klientów. No najtrudniejsze jest to niepewność, jak długo ten stan potrwa, bo samo otwarcie granic to jeszcze nie jest wznowienie działalności, dlatego że muszą zacząć przylatywać samoloty z turystami. Ci turyści muszą być pewni, że jest tu bezpiecznie. Także bardzo wiele elementów się składa, więc no, szykujemy się ogólnie na jakieś pół roku przestoju takiego mniej więcej. No i byle to przetrwać, przeczekać, no i zacząć robić swoje, jak turyści z powrotem się pojawią.
Pozyskane przez krakowską firmę 36 tysięcy złotych zostanie przeznaczone głównie na pensje dla pracowników.
Jeszcze mamy auta na utrzymaniu, jakieś reklamowe, drobne zobowiązania, także no, jeszcze potrzebujemy dużo <laughs> więcej tak naprawdę, natomiast na pewno, no ale jest to jakaś miła i sympatyczna pomoc, na którą nie liczyłem. Wiadomo, że chciałoby się więcej, no jest potrzebne, gdyż umożliwi funkcjonowanie przez najbliższe miesiące w trudnym dla turystyki czasie, gdzie nie ma klientów.
Miejsce przekazania umowy nie było przypadkowe.
Jesteśmy w miejscu symbolicznym, ale także firma w sposób symboliczny, jako pionier pokazywała Nową Hutę turystom zagranicznym. Dla mnie to też szczególnie ważne, bo przecież jestem z Nowej Huty, w związku z tym dzisiaj mam frajdę myśleć także i działać na rzecz wsparcia turystyki w Nowej Hucie, bo myślimy o turystyce małopolskiej w sposób znacznie szerszy niż tylko oferta Starego Miasta w Krakowie. Chcielibyśmy pokazywać miejsca nieznane, chcielibyśmy jak najbardziej uatrakcyjniać turystykę w województwie małopolskim.
Poza Krakowem i jego centrum warto zobaczyć wiele wyjątkowych miejsc.
Nowa Huta chociaż w Krakowie jest tego przykładem, że można Kraków poznać w zupełnie inny sposób, bo jest socrealistyczna architektura, ale także jedyny tutaj w okolicy szlak podziemny związany ze schronami nowohuckimi. Ale tak naprawdę turystyka w Małopolsce to nie tylko Kraków, nie tylko Wieliczka, nie tylko Oświęcim czy Zakopane. Wiele wspaniałych miejsc czeka na turystów, wiele warto miejsc zobaczyć, poznać na nowo. Dzisiaj turystyka i najbliższe wakacje będą odbywać się w szczególnym momencie, w związku z tym odkryjmy Małopolskę na nowo, odkryjmy na nowo miejsca, które są tak naprawdę blisko nas, a których do tej pory nie mieliśmy czasu lepiej poznać.
Zmieniona rzeczywistość daje nam narzędzie do poznawania i wspierania gospodarki turystycznej. Mamy zatem szansę nie tylko odkrywać nowe miejsca, ale także wspierać lokalne firmy.